Ghost Play Games, jej. Patrz, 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 patrz.
No i to jest drugi odcinek z tej gry.
No, jaki trep. O, mam maczetę. Patrz, byłem takim dobrym.
I dzisiaj będzie piątkowe granie. Witamy po krótkiej przerwie. Przerwa była, bo siostra przychodziła.
Fuck.
Jaki lag?
No. Żyje?
Ja tak?
A ja?
Nie. Ja? O Jezu.
Ja to zaskakuję.
Dobra, robimy cięcie, jak się uspokoi, no to.
Nie, słuchaj.
Powoli się uspokaja.
Dobra, jeszcze. Fuck.
I zginiesz!
Nie zginę.
A, ciota! Akcja Pan Kurczaczek.
Czemu ci tak laguje?
Nie wiem, bo jest zbyt dużo ludków, kuźwa jego mać. Tak, i hop! Pan Kurczaczek.
Wal, wal, wal.
Nie.
Rozwal.
Poczekaj, jeszcze tamten idzie. Okej, akcja Pan Kurczaczek udała się.
Mam jedno życie nadal. Uratuj mnie.
Dobra, idziemy.
Uratuj.
Okej. O kuźwa! Ten...
Ale co zrobił genialnie. A to jest minigun. Rozwal ich.
Kuźwa, nie to.
A, żeś zlamił. Albo nie.
No właśnie.
Uratuj mnie.
O Jezu, dobra, wezmę sam.
Właśnie taka skrzynka przyleciała. A gdzie to jest amunicja twoja?
Amo.
Gdzie to pisze?
No, już mam.
O, rzuć tam coś. Zabierz go?
Tak.
Uratuj mnie.
No co ty?
Jej, czekaj. Jo, chodź, chodź. Mam shotguna. Astro Gamer.
Uwaga. No niech idą kutasy.
Zacięło się.
Nie.
Fuck.
Oleję cię. O, to będzie niezłe na to. Brawo do kalna. Kuźwa.
Masz.
Patrzę. A!
A jest dla mnie, patrz.
Patrz.
Bum.
To trzeba przewidzieć, bo oni z tego wrócić.
Fuck! Żyję, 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 żyję. Patrz, patrz, patrz. Nie, nie rzucaj nic, bo przegramy. Nie myśl. Przegrałeś.
Nie, żyję.
Nie. Ej, pauza jest.
Dobra, Nie, okej. Nie, nie, żyję.
Ale... A, to nagrywanie?
Tak, patrz.
Tak, dobra, dobra.
Już 2 minuty.
Chodź.
Dobra, zapis, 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 będzie zapis.
Gdzie jest zapis?
Tu.
Fajnie, wchodzę na wieżę kontrolną. Czego, to rozwalę.
Nie! O, lecę. Uj.
Lecę tam, niczym pan.
No dobra, weź sobie, bo masz jedno to życie.
Ja mam dwa życia. O, jesteś krzywy. Ale mam plazmę burst.
Co?
A ty też masz dwa życia?
Tak.
Lecę tam, niczym tak.
O kuźwa.
Fuck! A, masz farta. Cicho, cicho, nic nie rób.
Jak tu idealnie. 3 rundy przechodzimy i kolejne 3 rundy.
O fuck, ale będą lagi.
O.
Albo nie. Czy ty same kurczaczki marnujesz?
Już nie mogę.
Ale laksy.
No to po przerwie. A nie, poczekajcie, poczekajcie, poczekaj.
Padłem? Nie, nie padłem. Fuck, padłem.
Padłeś?
Ale mam jeszcze jedno życie. No czemu nie ma mnie?
Bo padłeś.
Ale mam jeszcze jedno życie.
No właśnie, to muszę cię uratować. Jakby to zrobić?
Padłeś.
Tak, jej. Pan Maczeta.
O, jestem laser.
Puti, puti, puti.
Putin!
O, Putin mnie atakuje! Dobra, fajnie.
Fajnie. Elegancie, muszę sam wszystko robić.
Tak.
Keep calm and no comment.
Jezu, jedna runda 4 minuty. No.
Co, gram już?
No, piącha, piącha.
Właśnie. Właśnie, jaką mam maczetę.
Odpal, odpal. Okej. Z butów jest.
Ale zabijesz. Ja poczekam na ciebie, aż zdechniesz. O, dziękuję.
Proszę.
Uratuję cię, nie będę taki zły. Czekaj, czekaj, jak trzeba to mądrze rozegrać.
Coś to zostawił.
A ja myślę, że to jest namierzające.
Dobra, uratuj.
Cicho, patrz, patrz. A to mnie zabije. Dobra, graj. Eniu.
O, dzięki, dobra.
Bum, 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 ba, re, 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 re.
Jestem kutasem! Bum, da, da, da. A, kuźwa!
I co ty masz za gówno? Padłem. Ty padłeś. Ja pierdzielę, żeś dużo pożył.
Co nie?
Patrz, tu kurde ludy przychodzą na moje koncerty. Patrz, już padają.
Tylko nie zdedaj.
Nie.
Tylko będzie przeciwnik. Om nom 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 bez dźwięku.
Fuck. Czemu?
Nie wiem, na końcu.
Gdzie to wjeżdża?
Bum!
Bum szakalaka. Ja jeszcze to wygram, to będę hardcorem. Wygrałem.
Nie, przegrałeś.
I to jest jeden strzał i dead?
No.
O lol. Dobra, gramy dalej. Ty, jestem minigunem.
Ja.
O, ja mam ogień.
Pokażę ci jego moc. Granat. Patrz, zamienia się i z buta wjeżdżam i jednym cioskiem.
Pokazuję swoje...
Kile.
Fadzie, jaki jestem. O Boże, naskoczyć się tam nie da. Już się nie uratuje, Oskar. RTF.
Och, to sobie poczekam.
Fuck. What? A to są drzwi.
No.
Dobra.
I patrz, patrz, dwóch spadnie.
Leciał. Dobra, nie uratuję cię.
Jeden zabił swojego. O.
Dobra, z buta wjeżdżam.
Rzuć granata!
Po co? Mam marnować granty. Patrz, rozwal to. Z buta wjeżdżam.
Bum. I pójdzie trochę na dno. A nie.
Spadł.
Onycz. Dobra, witamy po krótkiej przerwie.
Cały czas te przerwy masz. Dawaj, nagrywamy. W którym ja jestem? Kurczaczki man.
Kurczak man.
Ej, nie zamień się. Ja chcę być tym. Z karabinem. Czekaj, zmienię sobie ludzika.
Kurczak man. Kurczak man.
Ej, what the fuck, jakie laksy.
Kurczak man. Kurczak man.
Padłeś zaraz.
Kurczak man.
Ty jesteś Rambo, ja chcę być Rambo.
Kurczak man. Kurczak man. Kurczak man. Kurczak. A, dobra, ty jesteś.
Dobra, już mam życie.
Fucia!
Super, nie? <gasps> Minigun, minigun, minigun.
Ciu!
Patrz, miniguna mam.
No i...
Dararara.
Tylko ja tu walczę. Będzie boom?
Nie będzie boom.
Boom. Teraz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja sobie zobaczę. I co to jest pies?
No.
Jakiś ludzik zdechły.
No.
Fuck. Nie ruszaj się. Muszę tu skoczyć.
Poczekaj. On tu przyjedzie. Poczekaj.
O, auto idzie.
A, granaty!
Czekaj, muszę usiąść.
Widzisz, ja się poświęciłem.
A, ja mam tego. Stel. No nie. Zostaw. Rozwaliłem go.
Nie?
Tak.
Nie?
Patrz.
A, teraz tak.
Wygrałem.
Jeszcze będzie boss!
Jaki boss?
No boss!
Co sobie wyobrażasz, będę bossy bił? Przecież jestem za słaby.
Tak, ale grasz lepiej ode mnie.
Tak!
No!
O lol. O fuck.
Kurczak, man, kurczak.
Padłem? Nie, nie padłem.
Padłeś.
Nie padłem.
Padłeś.
Nie padłem.
Padłeś.
Nie.
A.
A mnie to odpycha ten.
Link do gry macie w pierwszym odcinku.
W opisie pierwszego odcinka. Patrz, patrz, patrz.
On umie latać, zobacz sobie. No tu i on tak przeleci.
Ja wszystkich wybiję.
O lol, jak to wyszło.
<laughs> Ale troll.
A nie, mówię, że boss!
Co za boss? No taka menda mała.
Na końcu.
No bij go.
Na końcu pokażę nam fakera.
Walić fucker. Patrz, patrz, wygram jeszcze to. Jak ja to sam ugram, a gram w to pierwszy raz, to będzie hard.
9 minut, wow, 10 minut będzie.
Wygram?
Spadł, tak. I do mety.
No już.
To jest który odcinek? Raczej runda.
Piąta.
Która?
Piąta.
To jeszcze jedna. O Jezu, w tej rundzie będzie boss.
Już był boss.
Puu!
Ja go wygrałem.
Nie, to nie był boss. To nie był boss.
No mówię, że to był boss. Ja go na kurde, nie będę miał tego ludzika?
Nie, zmienia się.
O lol. A takiego dobrego ludzika miałem.
Zmieniają się. A tam, jest lepszy. Robocop.
Co jest?
Facio w stalowej zbroi. To nie?
Dobra, patrz, ja niedługo spadam.
Ok. To...
To ostatnia runda.
No, tu będzie boss.
To musisz sobie poradzić sam. Przez niedługo. Ale laksy.
A. Kto?
Siema, to jest kontynuacja.
No. A, dobra, spoko.
Naciśnij. Weź myszkę. Ej, czemu ja dedłem już?
No! Jezu, jak cię posuwają.
A.
Posuwają cię?
Jak miałem tego Robocopa, to...
Patrz. Pik.
Co to jest?
No, namierzanie.
Granat?
Aha. Patrz.
Czy... No comment.
Patrz. A kuźwa! Ale jebnięcie. Nie? Kuźwa, lagi są. Poczekajmy. No i co by tu powiedzieć?
Zmontujemy to, nie?
Ale jak?
Programem.
Jakim?
Do montowania.
Aha. No to wygramy tą rundę i to będzie koniec tego odcinka.
Bo muszę spierdzielać na te.
Tak.
Czyli z Warszawy muszę jechać.
Nie wiem, czy to teraz wstawić te dwa filmy, czy...
Jak dwa filmy? Nie, baranku, zmontuję to. A, bo to jest piątkowe granie teraz?
Nie.
A to jest tylko jeden film.
Nie, nie, nie! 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 Okej.
Jakim prawem?
Normalnie, bo miałem dwa życia. Siata. Jakie lagi. Kuźwa.
Dobra, ja zaraz spadam na chatkę.
Witamy po przerwie.
What the fuck?
Co nie?
O ty nie, dawaj mi życie. O, robokopcem jestem. Chyba.
No, to jest Robocop.
O, robocopem.
Jowy kop. Ej, wsiądę na to i mnie odpali. Juhu! Nie, ja mam
Bardziej mam tego. Wow. Ja zostawię, ja to zrobię, ja to zrobię.
Uwaga, będzie na bossa.
Nie, ja go zjadę, ja go zjadę.
On nie żyje.
Żył. Czekaj, ja doskoczę?
Nie.
Czekaj, który to jest boss?
Tam, tu jeszcze nie ma. Kuźwa jego mać.
Fuck, fuck, fuck. A to jest zapis chyba, nie? Ciao, o, wiedziałeś, jak go zjadłem?
O kuźwa.
Fuck, na wysypicki. To jest najlepsza postać w grze.
Uwaga, wyrzucam granata. Uważaj.
Nie rozwali mnie.
Wiem, ale żeby cię rozwaliło.
Ale chyba mnie granaty nie rozwalą, nie? Twoje.
Ja rozwalam cię.
Mówi, że... No. Patrz, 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 patrz. Patrz, jak ich zjadę. Patrz, nie wychylaj.
No.
Nie wychylaj. Czekaj. No Jezu, ale laks. Patrz, patrz, patrz. Teraz sobie do nich zajdę. Rozwalę sobie to ludzika.
Ty kutasie!
Keep comment, no comment. I zabiję go i się uratuję.
Jezu, nie, tu boss! Boss! Pierwszy boss! Woo!
Patrz, jak go zjadę. Cio, cio. Ładuję się, muszę się naładować. Weź, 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 weź. Zaraz.
Lepiej uciekaj. Jak nie chcesz się zjebać.
Ej, kiedy? Aha, to on takie granaty wyrzuca.
Uważaj!
Za mnie.
Woo!
Jest, piona! Ma być! Wygraliśmy.
To jest koniec tego odcinka.
Wziął ziomy. Cinka.
Do zobaczenia. Witajcie się w niedzielę.
Idźcie.